Ty zaczynasz grę, wybierasz najlepszą grę, wybierasz najlepszą grę, Grow a Garden jest. Gdy kupisz sobie marchewkę, odrodzisz swoją myśl, że jest za mała, bo to mała mrówka. Mrówka idzie po koledze, bo nie wie, co to jest. Grasz sobie na dworze, na komputer i sobie na dworze. Bo Grow a Garden jest na wszystkich urządzeniach świata, kupisz na nim milion różnych seedów i nic. Bo to Grape jest najlepszy, bo kiedyś to jest lepsze, bo kiedyś, bo jest lepsze, ale to jest lepsze. Może nikt nie lubi tego Grow a Garden, może, ale ja nie zwolę i będę pośpiewać. Bo ktoś nie lubi śpiewać albo nie lubi grać, to niech sobie pójdzie. Ten, kto chce zostać, nie będzie tak wyzwany z taty, bo to pójdzie po mleko albo zostawi na awka. Tu zostawia się na awka, bo tu marchewkę wyrasta. Raz się marchewka wyrasta, bardzo wielka i kolorowa marchewka kosztuje bardzo dużo. Bo to jest najlepsze, bo kupujesz sobie. Kiedy nie stać się na coś, to może czasem kupisz sobie parę robuxów dla swojego szczęścia. Bo może nie opłaca się kupować za robuxy, ale może trzeba czasem wydać parę groszy. Ale niezmiernie czekać bardzo dużo na efekty, bo nie czasem efekty bardzo długo czekać. Nowe eventy, stary, bardzo głupie opowieści. Ale nie czasem zwłoka, pomóc każdy może, bo twój najlepszy przyjaciel pomaga ci z przyjemnością. Twój najlepszy piesek, normal, uncommon, legendary, mythical, bug egg. Pomogą wszystkie twoje pety. Ważka zamienia wszystko w złoto, ale jest bardzo droga. Golden Lab wybiera każdy seed, który jest warty. Cow bierze i najgorszy cow z Legendary Egga. Cow jest najgorszy w świecie, ale czasem trzeba czekać na mango. Mango bardzo długo rośnie, więc poproś swego kolegę o pomoc, bo może ma swoją koneweczkę i podleje mango i wtedy będzie wszystko wesoło i fajnie. Hej, jo, Morskie opowieści. Bo może nikt nie chce słuchać, albo ktoś posłucha. Kto chce zagrać w tą grę, to niech sobie gra. A ten, kto nie zechce, ten, kto będzie głupi i nie zechce grać, to jest głupi i niezdarny, bo nikt nie chce go nie zdradzić, bo chcą zagrać w niego, bo w Grow a Garden jest najlepszą gra na świecie.